Nowa, niezwykła atrakcja na mapie Warszawy.
Chcielibyście zobaczyć Warszawę z góry, ale tak naprawdę z góry? Wjedźcie ze mną na 53. piętro Varso Tower, na najwyżej położony w Unii Europejskiej taras widokowy.
Najpierw wsiadamy do panoramicznej windy i w kilkadziesiąt sekund lecimy na 46. piętro. Winda porusza się z prędkością 8 metrów na sekundę. Tu zaczyna się przygoda. Korytarz z chmurami i freski opowiadające historię Warszawy oraz interaktywny pokój z widokiem, który przenosi nas w różne epoki miasta. A tak naprawdę jest to dopiero początek. Na nas wyjątkowe wrażenie robią lustra, które odbijają nie tylko nas, ale także niezwykły krajobraz tego miejsca. Dalej wyjeżdżamy windą na 53. piętro, czyli na najwyższy taras widokowy w całej Unii Europejskiej. Położony jest wyżej niż taras Pałacu Kultury i to dwukrotnie. Panorama jest totalna, 360 stopni, od Lasu Kabackiego przez Wisłę aż po horyzont. Od wtorku 9 września wyjechać nie tylko będzie można na taras widokowy Highline Warsaw, ale także napić się koktajl w High Garden Rooftop Lounge na 49. piętrze. Robią wrażenie nie tylko widoki z zewnętrznego tarasu i z wewnątrz lokalu, ale także z toalety. Sami zobaczcie. Coś nam się wydaje, że to miejsce stanie się ulubionym instagramerów i innych miłośników mediów społecznościowych. Myśleliście, że to koniec? Absolutnie nie. Na 46. piętrze czeka Was jeszcze sklep, w którym można kupić pamiątki, zrobić swoje zdjęcie w AI i wydrukować oraz wydrukować swoje zdjęcie w formie magnesu. Bilety na taras są dostępne już na stronie internetowej od 45 zł. Ceny są jednak dynamiczne i zależą od dnia i godziny. Całą dokładną relację przeczytacie w Onecie. Dajcie znać w komentarzach, czy wybierzecie się na tę nową atrakcję w Warszawie.